Litania do Najświętszego Serca Pana Jezusa. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco, jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, Syna Ojca Przedwiecznego, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa w łonie Matki Dziewicy, przez Ducha Świętego utworzone, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa ze Słowem Bożym istotowo zjednoczone, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa nieskończonego majestatu, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa świątynio Boga, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa przybytku Najwyższego, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa domie Boży i bramo niebios, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa gorejące ognisko miłości, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa sprawiedliwości i miłości skarbnicą, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa dobroci i miłości pełne, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa cnót wszelkich bezdenna głębino, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa wszelkiej chwały najgodniejsze, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa Królu i zjednoczenie serc wszystkich, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, w którym są wszystkie skarby mądrości i umiejętności, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, w którym mieszka cała pełnia bóstwa, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, w którym sobie Ojciec bardzo upodobał, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, z którego pełni wszyscyśmy otrzymali, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, odwieczne upragnienie świata, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa cierpliwe i wszelkiego miłosierdzia, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa hojnie dla wszystkich, którzy Cię wzywają, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa źródło życia i świętości, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa przebłagane za grzechy nasze, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa zelżywością napełnione, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa dla nieprawości naszych starte, Zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa aż do śmierci posłuszne. Zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa włócznią przebite. Zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa źródło wszelkiej pociechy. Zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa życie i zmartwychwstanie nasze. Zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa pokoju pojednanie nasze. Zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa krwawa ofiaro grzeszników. Zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa zbawienie ufających Tobie. Zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa nadziejo w Tobie umierających. Zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa rozkoszy wszystkich świętych. Zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Jezu cichy i pokornego serca, uczyń serca nasze według serca Twego. Módlmy się, Wszechmogący, wieczny Boże. Wejrzyj na serce najmilszego Syna swego i na chwałę i zadośćuczynienie, jakie w imieniu grzeszników Ci składa. Daj się przebłagać tym, którzy żebrzą Twego miłosierdzia i racz udzielić przebaczenia w imię tegoż Syna swego, Jezusa Chrystusa, który z Tobą żyje i króluje na wieki wieków. Amen.